Spotkałem wczoraj kogoś, kto zadał mi pytanie, czy warto przejść na keto, keto promowane w Polsce. Dlatego postanowiłem dzisiaj nakręcić film z tego tytułu. Osoba, która pytała, sama jest weganką, wręcz witarianką, natomiast jej mąż cały czas walczy niestety z nadwagą i nie potrafi sobie poradzić. Lubi kebab, lubi pizzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Podpowiedzieliście mi temat, dlatego warto się temu przyjrzeć. Temat nazwałem Dlaczego Zachód rezygnuje już z mięsnego keto carnivore, bo jest też taka odmiana keto, a w Polsce powstaje moda. Chciałbym, żebyście dzisiaj podeszli do tego na spokojnie. Chciałbym Wam pokazać pewne badanie, które ukazało się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, które niestety przestraszyło wielu, wielu adwokatów diety ketogenicznej mięsnej, jak również karniwora. Karniwor to jedzenie samego mięsa, bez jedzenia w zasadzie niczego więcej. I dlaczego to będzie ważne, kiedy zaczniesz podejmować decyzję, co tak naprawdę dla Ciebie jest dobre. A zatem karniwor. Zacznijmy od tego najbardziej ekstremalnego sposobu odżywiania, który jest promowany od kilku lat. Według promotorów, adwokatów karniwora, oni tak twierdzą, że ta dieta może pozwolić na utratę wagi i to jest prawda, jak również redukcja stanów zapalnych i autoagresji i to też jest prawda. Na szczęście jeden z lekarzy karniworów wypowiedział się wprost, dlaczego tak się dzieje, ponieważ kiedy przechodzisz na dietę karniwora, przechodzisz na stały post. W zasadzie twoje ciało bardzo mało z tego przyswaja, dlatego jest utrata wagi i dlatego też jest redukcja stanów zapalnych, ponieważ stany zapalne powstają z nadmiaru glukozy, z jedzenia zbyt dużej ilości mąki, cukru. Karniworzy odstawiają tą grupę pokarmów, węglowodany nie biorą udziału w ogóle w ich posiłkach, dlatego utrata wagi, redukcja stanów zapalnych i autoagresji. Jest to możliwe, jest to prawdziwe, to są prawdziwe stwierdzenia. Keto mięsne jest to lżejsza forma jedzenia mięsa. W Polsce wcześniej jest znane jako dieta doktora Kwaśniewskiego. Tutaj różne są jakby sposoby podejścia te, do tego, różne jakby formy, co adwokat to inna forma. Oni tutaj dopuszczają głównie warzywa. Jedni więcej, drudzy mniej, jedni tylko pewną grupę warzyw, inni wszystkie warzywa. Niektórzy nawet dopuszczają pewne owoce, owoce o tak zwanym niskim indeksie glikemicznym, czyli różnego rodzaju jagody, truskawki i tak dalej. Niektórzy takich nie dopuszczają. No i tutaj w tym przypadku mamy podobne stwierdzenia, które się potwierdzają, czyli utrata wagi, redukcja stanów zapalnych i autoagresji. Ale dieta keto to nie jest nic nowego. To, że akurat w tym momencie to oglądasz, bo być może ktoś ci powiedział o keto, to, to nie oznacza, że to powstało wczoraj. Dieta keto po raz pierwszy zapisana naukowo została w latach dwudziestych ubiegłego wieku, czyli ponad sto lat temu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zastosowano po raz pierwszy dietę niskowęglowodanową, którą dzisiaj możemy nazwać keto, przy leczeniu dzieci z padaczką i według naukowców z tamtego czasu, lekarzy, ta dieta okazała się dla nich zbawienna, czyli uzyskano bardzo fajne rezultaty. Za momencik powiem Ci dlaczego. Minęło jakieś dobre pięćdziesiąt lat, kiedy pojawił się pewien lekarz, tak, który nazywał się doktor Atkins, który w latach siedemdziesiątych zaczął promować dietę wysokobiałkową, czyli również redukcja węglowodanów, zjadanie głównie mięsa. Niestety na tej diecie wiele osób ucierpiało, wiele, wiele było braków, niedopowiedzeń, niedomówień i tak naprawdę sam doktor Atkins niestety zmarł wcześnie, jak również wiele osób po prostu zaliczono im zgony przez odchudza-, odchudzanie na diecie Atkinsa. Dieta Atkinsa jest uważana za najgorszą dietę wszechczasów, ale dzisiaj nie będziemy się na ten temat rozwijać. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dieta keto po raz pierwszy trafiła do telewizji. Pewni prezenterzy, nawet jedna aktorka, mówiła o tym, że jest na ke-, na właśnie na diecie keto, na diecie Atkinsa i dzięki temu ma szczupłą sylwetkę. No bo tak, no bo utrata wagi na takiej diecie jest możliwa. Ja zresztą robiąc chyba piąty film na kanale Odmładzanie na surowo, czyli jak szybko zrzucić kilogramy, na początku, pomimo tego, że sam od jedenastu lat nie jem żadnego mięsa, podkreśliłem bardzo wyraźnie, jeśli chcesz zobaczyć, to wkleję ten film pod spodem, że najszybciej stracisz kilogramy na wysokobiałkowej diecie. No ale chyba nie po to żyjemy, no chyba że ktoś ma wielkie problemy. Natomiast w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dwunastego, jak grzyby po deszczu, zaczęły powstawać kanały przy ro-, w związku z rozwojem internetu, które zaczęły promować właśnie keto. Także na ten okres, bliżej dwa tysiące dwunastego roku, pojawili się adwokaci, nawet pewni e, e, kręgarze, czy, czy nawet, bo jest taki, taki, taki dział medycyny jak kręgarze, e, chiropraktyk w Stanach Zjednoczonych, zaczęli promować właśnie dietę keto. Powstały największe kanały właśnie w tamtym momencie. No i w dwa tysiące szesnastym roku nastąpił przełom, bo te pierwsze sto lat, no to było tak różnie, testowano różne rzeczy, ale w dwa tysiące szesnastym roku pojawił się, pojawiła się Nagroda Nobla w tak zwanej autofagii, czyli pewien naukowiec z Japonii udowodnił, pokazał to na drożdżach, że jeśli te nie dostają jedzenia, zaczynają po prostu odnawiać się i Wykorzystano, dieta keto wykorzystała tą, tego nagro-, tą Nagrodę Nobla, żeby jeszcze bardziej spopularyzować właśnie ten sposób jedzenia, e, ucząc nas e, wszystkich, że kiedy mamy niedobór kaloryczny, nasze ciało sięga przede wszystkim po zapasy i to się zgadza, redukujemy wagę, zapas energii w formie tłuszczu, nie ma węglowodanów, zrzucamy ten tłuszcz, ale również zamieniamy białka w swoim ciele i tak dalej. To jeszcze do końca tak naprawdę, bo to zaledwie minęło sześć siedem lat, nie jest udowodnione, natomiast jest coraz więcej badań, które pokazują, jak ta autofagia działa na ludziach i to mnie bardzo cieszy. W Polsce keto wybuchło gdzieś na przełomie dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziestego. My, kanał Odmładzanie na surowo w dwa tysiące siedemnastym roku zaczęliśmy mówić o keto, ale o zdrowym keto i też Ci dzisiaj o tym powiem. A zatem, to co będzie ważne, to z czym się spotkasz, co będzie sugerowane. Przede wszystkim jakie są korzyści związane z keto. Tutaj już niezależnie od tego, jakie to jest keto, czy to będzie wegańskie keto, które my proponujemy, czy to będzie mięsne keto, dowody sugerują, uwaga, możliwa utrata wagi, czy raz jeszcze podkreślamy, keto to jest utrata wagi, bo to jest niedobór kaloryczny. Nie zjadasz mąki, nie zjadasz cukru, nie pijesz napo- napojów wysoko słodzonych, redukujesz alkohol, piwo, bo to jest bardzo nie keto, że tak powiem. I tutaj jest możliwa utrata wagi, bo ciało zaczyna wtedy spalać twoją tkankę tłuszczową. Kontrola apetytu. Jeśli zjesz pełnowartościowy posiłek, w którym nie ma węglowodanów, to nagle się okazuje po kilku dniach, bo na początku jest ciężko, że przestajesz chcieć dużo jeść. Po prostu twój apetyt się zmniejsza, w końcu się najadłeś. Poprawia, poprawa profilu lipidowego, czyli, czyli L D L, H D L, cholesterol generalnie i tak dalej. I tutaj pragnę obalić jeden z mitów, że jedzenie wysokobiałkowej nawet diety mięsnej może spowodować wzrost cholesterolu w naszym ciele. To jest mit, nie ma pokrycia w nauce. Dlaczego? Dlatego, że my z mięsa nie jesteśmy w stanie tego cholesterolu przyswajać. Jesteśmy w stanie ewentualnie przyswajać cholesterol z żółtka, który jest nieugotowany, nieusmażony i tutaj ten, ten cholesterol generalnie może wnikać do naszego ciała, ale jeśli zjesz ze spalonego na patelni steka, no to tam z tego cholesterolu nie dostarczysz sobie, dlatego tutaj osoby mogą stwierdzić po kilku tygodniach, miesiącach, że ten tak zwany cholesterol, którym straszą ich lekarze, się wyrównał. Następne, co jest możliwe, to jest redukcja poziomu glukozy i insuliny. Dlaczego? Dlatego, że glukoza powstaje przede wszystkim i głównie z węglowodanów. Glukoza również powstaje w naszym ciele z białka. I tutaj nie będziemy dzisiaj tego tematu rozwijać, ale wysokobiałkowa dieta doktora Atkinsa wcale nie redukowała stanów spowodowanych wysoką glukozą czy wysoką insuliną.
Wysokotłuszczowa dieta może to spowodować, bo jednak te białko może być zamieniane na glukozę w naszym ciele. Może to obniżyć ciśnienie, bo najgorszym czynnikiem, który podnosi ciśnienie w naszej krwi jest wła-, są właśnie węglowodany. Może być terapeutyczne dla pewnych chorób mózgu i tutaj właśnie zaczęliśmy od tej epilepsji, padaczki, tak? Są badania, które pokazują, że dieta keto, czyli wytwarzanie ketonów z tłuszczu w naszym ciele, takiej energii ketogenicznej, może korzystnie wpływać na pewne ob-, choroby mózgu, w tym Parkinsona, a nawet demencję i Alzheimera. I uwaga, pewne rodzaje nowotworów. Przez jakieś pięć lat, może troszeczkę dłużej, promotorzy diety keto mięsnego twierdzili, że nowotwory nie odżywiają się ketonami i tutaj jedzenie mięsa, hulaj dusza, redukuje po prostu nowotwory. No i wiele osób się na to rzuciło. Niestety ostatnie badania pokazały, że nowotwory mogą się żywić pewnymi aminokwasami pochodzącymi z mięsa. I tutaj okazało się, że no już nie można promować diety keto mięsnej jako antynowotworowej. No po prostu przykro, to było zbyt wcześnie jakby ogłoszone i przekazane. No i redukcja pewnych objawów auto, autoimmunologicznych, głównie objawy skóry. Tutaj wiele osób redukuje akne, czyli, czyli różnego rodzaju trądziki czy, czy wysypki na skórze. Możliwa redukcja również łuszczycy czy stanów zapalnych jelita, bo tutaj nie mamy węglowodanów, które wpływają bezpośrednio właśnie na te stany zapalne i tak dalej. Ale to wszystko jest możliwe bez mięsa, tak? Czyli te wszystkie rzeczy są możliwe bez mięsa, bo to nie mięso powoduje, że się leczysz, tylko brak węglowodanów. I ja zawsze to podkreślam. Ale pytanie, które dzisiaj pragniemy zadać, to dlaczego nagły zwrot na świecie i odejście od mięsnego keto karniwora? Co się wydarzyło? Co takiego wielkiego wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że jak wejdziesz na zagraniczny internet, ja pod spodem wkleję linki do odpowiednich kanałów, nagle się okazuje, że przede wszystkim lekarze, bo influencerzy to różnie, tak? No influencerzy albo mają wiedzę, albo jej nie mają, ale głównie lekarze, którzy byli promotorami diety mięsnej keto lub karniwora właśnie, czyli takiego ekstremalnego jedzenia samego mięsa, nagle mówią, że trzeba to zostawić. Nagle mówią, że jest problem. Okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, i też wkleję pod spodem to badanie, ukazało się badanie, które zabiło keto. Badanie, które zabiło keto i od tego już po prostu keto mięsne nie będzie mogło być pokazywane jako te najzdrowsze. Od lat em, Dieta keto i diety mięsne lądowały na liście najgorszych diet na świecie, lądowały na samym końcu, ale oczywiście promotorzy diety keto nie zwracali na to uwagi, nie zwracali również uwagi na badanie, które ukazało się w dwa tysiące trzynastym roku, które już wtedy pokazywało, że jedzenie dużej ilości mięsa i ograniczenie węglowodanów w takiej formie, jak proponują zwolennicy mięsnego keto, zwiększa ryzyko zgonów o trzydzieści procent. No ale oczywiście, jak to się patrzy na badania, no to nie chce się pewnych badań zobaczyć, tak? No bo jeśli można z tego skorzystać. Ale to badanie okazało się takim gwoździem do trumny dla keto. Przebadano czy obserwowano aż trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt dziewięć uczestników tego badania w wieku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu lat. Od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu jeden lat. Przez, uwaga, dwadzieścia trzy i pół roku. Czyli długość badania, ilość był zatrważający, że tak powiem, i naprawdę w końcu zadzwoniło w dzwonach tych zwolenników tego jedzenia samego mięsa. W tym okresie, przez te dwadzieścia trzy i pół roku, zanotowano wszystkich zgonów spośród tych wszystkich uczestników aż sto sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem, tak? Czyli tyle osób odeszło z tego świata, z tego badania w tym okresie, tak? Czyli mamy olbrzymią z kolei znowu grupę osób, która została e, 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 zapisana właśnie w tym badaniu. I co się okazało? Że osoby, które z tej całej grupy e, skłaniały się w, do diety roślinnej, czyli była przewaga roślinnego jedzenia, nie była to typowo dieta wegańska, dlatego napisałem roślinna, bo tam głównie było jedzenie roślinne, ale pojawiały się elementy odzwierzęce. U tych osób w porównaniu do swoich rówieśników było aż o trzydzieści cztery procent mniejsze ryzyko przedwczesnego zgonu. Aż trzydzieści cztery procent to jest, to jest gigantyczne. Nie tam jeden, dwa, pięć, taki powiedzmy błąd statystyczny, ale ryzyko było aż o trzydzieści cztery procent mniejsze. Natomiast dieta wysokotłuszczowa mięsna to było zwiększone ryzyko zgonów aż o trzydzieści procent do ogółu, czyli osoby, które opierały swoją dietę głównie o mięso, o tłuszcze, niestety odchodzili dużo wcześniej. A zatem co robią ketogeniczni mięśni oraz karniworzy, lekarze, influencerzy? Co oni robią w tym momencie i co się wydarzyło na internecie?
Główni adwokaci zaczęli nakręcać filmy, dlaczego nie jestem już na keto, dlaczego nie jestem karniworem. I to się wydarzyło teraz. Być może jeszcze o tym nie słyszałeś, ale pod spodem, tak jak powiedziałem, wkleję tych najważniejszych influencerów, lekarzy, którzy przestrzegają przed tym, żeby nie popaść w ten e, e, błąd, żeby nie powielać tego błędu. I największym chyba e, adwokatem diety keto, który napisał kilka książek na ten temat, e, e, jest doktor Joseph Mercola. I wiele osób na zachodzie na pewno słyszało to e, nazwisko. Jest to również anty, e, e, że tak powiem, e, wielkiego potopu e, lekarz, także można by było powiedzieć, że jest po naszej stronie, że generalnie mówił o tym, że, że tutaj naprawdę nie ma żadnego zagrożenia. Uwaga, zbudował niestety swój majątek na suplementach i książkach, ponieważ dieta keto na zachodzie w taki sposób była promowana i pewnie w Polsce jest tak samo, że skoro jesz mięso, to brakuje ci pewnych elementów i musisz to połączyć z suplementami. Jego majątek na suplementach i książkach o keto jest wyceniany na około sto milionów dolarów. Także wyobraź sobie, jak dużą popularność zyskał przez jakieś dwadzieścia lat, właśnie promując ten styl odżywiania, jak również suplementy. I uwaga, porzucił keto. Ok? Nakręcił film dla, dla wszystkich swoich e, e, odbiorców. Też pod spodem wkleję ten film. Przyznał się do błędu i powiedział, że już nie jest na keto i nie będzie tego polecał. A zatem największy, można powiedzieć, w świecie keto adwokat powiedział, i brawo dla niego za to, przyznał się do błędu, powiedział, że sam popełnił błąd, że badania nie były jasne, nie były oczywiste i tak dalej, i porzucił keto i już nie jest na keto. Drugi doktor, który poszedł jeszcze dalej, był adwokatem karniwora. Na podstawie jego książki Carnivore Code na świecie powstał ruch karniwora. Wyobrażasz sobie? Doktor Paul Saladino, M D, e, e, napisał książkę, stworzył kanał, gdzie mówił, że powinniśmy jeść same mięso. Pokazywał, jak je same mięso. Zbudowany facet przy okazji e, twierdził, że na karniworze będziemy, będziemy zdrowieć. E, napisał, można powiedzieć, Biblię karniwora. Wiele osób się do tego jakby odwoływało, odnosiło. Nawet jeśli nie słyszeliście jeszcze wcześniej na temat karniwora w Polsce, to ja już siedem lat temu, sześć lat temu słyszałem właśnie o doktorze Saladino, oglądałem jego materiały, patrzyłem, co on mówi, dlaczego on tak mówi, czy faktycznie jest w tym jakiś, jakiś, e, e, jakaś prawda. Dużo było prawdy, ponieważ, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, keto, czyli ograniczenie węglowodanów, redukuje masę ciała, może zlikwidować pewne objawy autoimmunologiczne, ale zawsze się zastanawiałem, skąd oni sobie dostarczają te brakujące elementy. No i się okazało, że uwaga, rzucił karniwora, a nawet nie jest na keto. Brawo dla pana doktora Paula Saladino za to, że przyznał się do błędu, e, Zachęcam, wiadomo, że nie rozmawiałem po polsku, doktora Mercola czy doktora Saladino do tego, żeby wycofali swoje książki z rynku, bo jednak dalej ludzie to oglądają, jak również zlikwidowali swoje filmy na YouTubie, do których ludzie dotarli, również, również ci z Polski, którzy znali angielski, po prostu zaczęli tą modę stosować w Polsce. No i dodałem dzisiaj tutaj też takiego człowieka, Frank Tufano się nazywa, taki influencer. On się pojawił w naszej przestrzeni, kiedy atakowała nas taka karniworka Palma. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście nas wtedy. Ona mówiła, że powinniśmy jeść samo mięso, niestety zniknęła z sieci. E, e, na, na, tutaj Frank Tufano bardzo często pojawiał się na jej kanale. E, no, osiem lat karniworem i rzucił, rzucił karniwora, nakręcił film, nie, zrobił film, jak się rozchorował, jedząc całe mięso przez osiem lat. E, na, w filmie powiedział, że olbrzymia utrata minerałów, niedobór witaminy C, e, śmierć w jelitach, flora, czuł, że po prostu jego ciało obumiera, e, dysbioza i utrata energii. Po prostu czuł się jak wypluty z życia człowiek. Jest ich mnóstwo, zobaczysz ich pod spodem i to, co warto i podsumowanie tego całego naszego dzisiejszego spotkania, to jest pytanie, czy istnieje zdrowa wersja keto? Bo skoro mamy badania, które pokazują, że jest w naszym ciele coś takiego jak autofagia, czyli nasze ciało odnawia się w momencie, kiedy mamy y, niedobór węglowodanów, y, czy jest zdrowa wersja y, takiego odżywiania? Absolutnie tak. I my tą wersję od ponad sześciu lat dla Was proponujemy. Napisaliśmy na ten temat książki, pokazaliśmy Wam, w jaki sposób można się odżywiać, czyli redukujemy, likwidujemy przede wszystkim to, co jest dla nas niezdrowe, to jest właśnie e, e, mąka, to jest właśnie cukier. Te pokarmy znikają z naszego życia. Upewniamy się, że są inne składniki, o których Ci zaraz powiem. Ale pytanie następne, co zrobią bracia keto, jak doczytają się w badaniach? Czyli co zrobią, czy przyznają się do błędu, bo budują w tym momencie na swoich, na swoich domniemaniach, że to jest zdrowe odżywianie, nie, jedzenie mięsa, czy głównie mięsa. Co zrobią? Czy przyznają się do błędu i powiedzą, uwaga, jest takie badanie, ja wkleję je pod spodem, żeby być może ktoś wyśle ten film do, do, do naszych braci w Polsce, którzy, którzy promują keto mięsne, aby oni też mogli się temu przyjrzeć, no i wtedy może nakręcili film sprostowanie, żeby powiedzieć, że niestety jest bardzo duże ryzyko zgonu, aż o trzydzieści procent wyższe, jeśli zjadasz samo mięso lub ograniczasz po prostu inne składniki. Następne pytanie, czy musimy stracić naszych braci jedzących samo mięso? Bo widzisz, na internecie czy w świecie jest bardzo dużo osób, które chcą po prostu zaistnieć. To jest tak, że każdy z nas szuka sposobu, żeby zaistnieć i czy to musi być kosztem innych. Niektórzy wbiją sobie kolczyk do nosa, niektórzy, nie wiem, będą zmieniać płeć, niektórzy będą wykrzykiwać jakieś slogany, które nie mają żadnego sensu, a inni będą jedli same mięso. Po to, żeby zaistnieć. Bo widzisz, żeby zaistnieć w świecie wegańskim, no to tak naprawdę jest nas zbyt wielu, żeby ktoś mógł się przebić. No i pojawiają się takie osoby, Bardzo często młode dziewczyny, które chciałyby zaistnieć, są ładne, chcą się pokazać, no i tak nagle zaczynają opowiadać, że jedzą samo mięso, tak? No i robi się z tego wielkie halo, wielkie zamieszanie. Te filmy mają bardzo dużą oglądalność, no bo fajna dziewczyna przyciąga swoją twarzą i mówi przy okazji, że przez osiem miesięcy zjada tylko samo mięso. I, I to jest sposób oczywiście na zaistnienie, ale czy musimy to robić kosztem innych? Czy musimy doprowadzić do tych przedwczesnych zgonów naszych rodaków po to, żebyś ty zdobyła popularność? No chyba nie. Mam nadzieję, że zgodzisz się ze mną. Jakie może być zdrowe keto i dlaczego warto korzystać z keto, czyli wytwarzać ketony w naszym ciele ze względu na niedobór kaloryczny? Przede wszystkim zdrowe keto to nie dieta wysokotłuszczowa. O tym trzeba zapomnieć, to są błędy. My lubimy testować, tak? Jeśli testujemy to na swoim ciele, na swoim zdrowiu, e, przez jakiś dłuższy okres czasu, nawet trzech, pięciu czy ośmiu lat, tak jak Frank Saladino, e, nie Saladino, tylko przepraszam, Frank, żeby go tutaj nie przekręcić, Frank Tufano, to, to my możemy sobie testować, ale jeśli testujemy i pokazujemy to ludziom i ktoś się zainspiruje i wyląduje w szpitalu, albo będzie miał wylew, albo zawał, albo po prostu zejdzie z tego świata, bo same mięso zjadał, e, wysokotłuszczowe, to po co mamy to promować? Nie jest to konieczne. Dieta keto to nie jest dieta wysokotłuszczowa, bo z tłuszczu z zewnątrz nie powstają ketony. Jest jedyny składnik, który może pomóc nam tworzyć ketony, to jest tak zwany olej M C T, czyli olej kokosowy. Jeśli spożywasz łyżkę dwie oleju kokosowego w ciągu dnia, to tam są takie minerały, które pozwalają wytwarzać właśnie ketony. Ale ketony w naszym ciele nie powstają z tłuszczu, który ewentualnie zjadamy. Następne to nie jest dieta wysokobiałkowa. Wysokobiałkowe diety są bardzo niezdrowe. Doprowadzają do szybkiego zgonu. Dlaczego? Dlatego, że jeśli coś jest wysokobiałkowe, to nasze dwa organy, wątroba i nerki, muszą to przetwarzać. Jeśli tego jest za dużo, obciążenie tych dwóch organów powoduje, że one się po prostu wykańczają. I wiele osób dostaje dny moczanowej, jest to podagra, która kiedyś po prostu dotyczyła tylko bogatych ludzi. Dlaczego? Dlatego, że oni zjadali bardzo dużo mięsa. Podagra nie dotyczyła ludzi biednych, bo nie mieli dostępu do białka tak sto lat temu, sto, sto pięćdziesiąt lat temu. Była to choroba bogaczy po prostu. Także dieta wysokobiałkowa jest, na pewno nie jest dietą keto. Następne, co to jest zdrowe keto, to redukcja mąki i cukru. I to jest najważniejsze, do zero, maksymalnie pięćdziesiąt gram dziennie. To jest keto, czyli nie dostarczasz węglowodanów z zewnątrz, które zamieniają się na energię, a pobierasz energię zgromadzoną w swoim ciele na energię, tak? Czyli nie dostarczam energii, korzystam z energii, którą wcześniej kiedyś dostarczyłem po prostu, czyli redukujesz mąkę i cukier do zera i wtedy jesteś w stanie keto. Następne to jest jeden do dwóch posiłków dziennie, tak? Keto oznacza, że zjadasz posiłki pełnowartościowe z dużą zawartością warzyw, nasion, kiełków, orzechów. Jeśli już chcesz się uprzeć przy tych owocach, żeby ich nie jeść, to po prostu nie jedz, trudno. Owoce są bardzo zdrowe, ale jeśli nie chcesz mieć do nich dostępu, to wystarczą Ci warzywa, ale jeden, maksymalnie dwa posiłki w ciągu dnia, w takich okienkach czasowych szesnaście na osiem, czyli szesnaście godzin nic nie jesz, osiem godzin zjadasz posiłki, jeden o jedenastej, załóżmy drugi o szesnastej i o tym dowiedziałeś się z naszej pierwszej książki już w dwa tysiące siedemnastym roku. Następne to jest dużo warzyw. Jeśli stosujesz, stosujesz dietę keto i chcesz zostać przy tym mięsie, to twój wybór oczywiście, nie mój, to upewnij się, że masz bardzo dużo warzyw na talerzu, że przewagą są warzywa, ponieważ z warzyw dostarczasz sobie przede wszystkim potasu, którego bardzo trudno dostarczyć sobie z mięsa, sodu, którego trudno sobie dostarczyć. Dostarczasz sobie witaminy C, która jest ekstremalnie ważna. Dostarczasz sobie innych rzeczy, które są zawarte w warzywach, ale surowych. Nie zjadamy sałatki gotowanej, czyli na przykład jeśli ktoś sobie, sobie zrobi surówkę z marchewki ugotowanej, no to nie będzie wtedy w keto. Zjadamy marchewkę na surowo. I uwaga, to są zdrowe tłuszcze w postaci orzechów, awokado. Warto je włączyć, nawet jeśli zjadasz mięso po to, żeby być na keto, to warto pamiętać o tym, że orzechy i awokado na pewno nie będą wybijać Cię z tak zwanego keto i warto je włączyć, bo tutaj dzięki roślinom dostarczysz sobie brakujących elementów, które są w mięsie. A zatem, czy warto? Odpowiedź dla męża naszej przyjaciółki, czy warto przejść na dietę braci keto? Jeśli chcesz zredukować wagę i nie potrafisz sobie skonstruować posiłku zdrowego keto, no to przez jakiś bardzo krótki okres czasu na redukcję wagi jest to możliwe. Ale zawsze warto o tym pamiętać, że zamiast brać suplementy, które adwokaci keto proponują, czy karniwora, to warto włączyć po prostu warzywa, orzechy, awokado. Nie umrzesz od tego, a wręcz przeciwnie, będziesz wspierać swoje ciało. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka. Mam nadzieję, że podzielisz się z tym filmem z innymi. Pod spodem szukaj linków. No i pamiętaj o tym, że czasami jest tak, że popełniamy jakieś błędy i mam nadzieję, że adwokaci keto w Polsce dotrą do tych badań, które wkleję pod spodem i przyznają się do błędu i powiedzą, że no byli w błędzie, upierając się przy tym, że powinniśmy zjadać samo mięso. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się cieplutko. Cześć!